Robimy dzisiaj challenge 24H na pomarańczowo. Z moją BFF.
Hejka.
I ogólnie teraz zrobimy sobie jakiś domek na pomarańczowo.
Dobra, to zrób.
A później się ubierzemy, pojedziemy na zakupy. No i wiecie. Dobra, jakiś co się mega farbuje na pomarańczowo.
No to ten pierwszy się giga farbuje.
O dobra, no to może być ten. Jeszcze taka przyczepa się mega farbuje, ale to...
A to może ja to zrobię na przodzie tutaj.
No, możesz tak zrobić. Będziemy miał dwa domki, jak nigdy.
Dobra.
Ogólnie teraz już pomalowaliśmy dom na pomarańczowo i teraz będziemy się przebierać. Więc dobra, ja się już przebieram.
Ja też.
Okej, muszę zdjąć na przykład te rzeczy, które teraz mam na sobie. I okej. Dobra, najpierw jakieś pomarańczowe ciuchy. Napiszę orange. Dobra, i mamy takie jakieś koszulki pomarańczowe. A nie, bo ja muszę zmienić skina, bo mam tutaj te rękawki jakby. Tylko muszę zmienić skina. Dobra. Muszę się jeszcze powiększyć i w ogóle. Teraz właśnie za chwilę się będziemy widzieć i ja robię efekt końcowy. I oto nasz efekt końcowy. Chodźmy na pomarańczowe zakupy.
Chodźmy na pomarańczowe zakupy.
Jeszcze musimy zbudować auto.
Oczywiście pomarańczowe.
Oczywiście Lamborghini.
Oczywiście Lamborghini.
Okej, teraz bierzemy jakieś koszyki i coś pokupujemy.
Chodź. Bierzemy najpierw wózek.
Ła!
<laughs>
<laughs> Dobra, nieważne.
Dobra.
Ja biorę tego batonika.
Możemy tylko pomarańczowe rzeczy, więc...
No trochę słabo. Pizza jest pomarańczowa.
Pizza, no. To weźmy pizzę.
Wzięłam pizzę.
Okej.
Nie wiem, co dalej wziąć.
Już nic nie ma.
Ogólnie nagrywamy to o 9:06. Jakby co, bo nie wiem. Tak po prostu u mnie po prostu BFF u mnie nocuje i po prostu od tej godziny tak nagrywamy.
I dobra, już nic nie ma. Idziemy gdzieś indziej.
Dobra, Jezu, tylko czekaj, <laughs> dobra, idziemy. Tylko może obrabujemy safe, co ty na to?
No możemy.
Ale spadłaś. Dobra, weźmiemy sobie bombę. Poszukamy bomby.
Już rzeczy uczymy.
No.
Okej, obrabujemy tutaj sklepik. A jak inaczej? Bierzemy kasę. Mam kasę.
Bierz kasę szybko, szybko.
Ale ona nie jest pomarańczowa, no ale trudno. Jezus Maria, nie mogę wziąć.
Ogień jest pomarańczowy.
Dobra.
Chodźmy szybko.
Idziemy. No właśnie, ogień jest pomarańczowy.
O nie. Straż pożarna, szybko.
Co?
Straż pożarna.
O, serio, tam jest, no.
Jedziemy, jedziemy szybko.
Dobra. Idziemy, nie wiem.
Dobra, teraz jedź do tego, do... Boże, do... Jak to się nazywa, gdzie są auta, się tankuje.
Dobra, no to właśnie to ominęłam. Jest jakie jeszcze. Już mnie dawno policja powinna ukarać, ale nieważne. Ogólnie teraz sobie itemki powybieram, jakieś pomarańczowe. Tak na przykład ogólnie to jest taki ten batonik pomarańczowy, który wzięłam w sklepie. Mamy też pomarańczowe pachołki, które sobie możemy stawiać. Możemy też mieć na przykład jakiegoś pomarańczowego balona, tylko on się musi nam zrobić. To jest fioletowy, niebieski, niebieski, fioletowy. Same fioletowe i niebieskie. I zielone. Jeszcze mam prezenty. Może być on pomarańczowy. Tylko musimy takiego poszukać. Fioletowy, żółty. Ciężko. O, był pomarańczowy. Nie. Nie mogę znaleźć pomarańczowego, więc trudno. Tutaj też nic nie ma. Chyba dzisiaj jedyne, czym się najemy, to będzie to piłka, ale to nie będziemy tego jeść. Będzie to pizza i będzie to też taki batonik. Chodźmy może teraz udekorować ogródek w naszym domu. Co ty na to?
Okej. Czekaj, o już.
Ej, ogólnie pod naszym domem się pali. Co się dzieje?
Pomocy! Weź propsy.
Ej, serio, w ogóle moje fanki, nie wiem.
Usuń wszystkie propsy. Usuń wszystkie propsy.
Może to... Dobra, czekaj.
Tu są na pewno propsy. Dawaj.
Już się nie pali.
Dobrze. Zamknij drzwi.
Ale nie wiem. Nie rozumiem. W ogóle... Nie wiem, co to za zebranie w ogóle. Oni tutaj ludzie piszą. To jest moja fanka.
Chodź.
Tutaj też ma moja fanka, ale dobra. Chodźmy do domu i jedziemy udekorować ogródek.
Zamykaj drzwi.
Bo ja nie wiem, co to się po prostu stało. Dwie straże pożarne.
Otwieraj, otwieraj.
Okej. Będziemy udekorować. Boże, czemu to się nie chce otworzyć? O, okej. Będziemy dekorować domek.
Tutaj będzie może. Tutaj tyle miejsca.
Tak.
To tak, bierzemy propsy.
No właśnie. Weźmiemy jakieś propsy. I ogólnie, nie wiem, na przykład, o, mam pomysł. Takie coś, tylko że damy na pomarańczowy kolor.
Dobra.
O, świetnie.
Co nie?
Mhm. Właśnie teraz to jest efekt końcowy. Tak to się prezentuje. Zostaw like.
Zostaw suba. Ale to jeszcze nie koniec.
Ale to jeszcze nie koniec.
Nie, nie. Czekaj.
A teraz idziemy na plażę. Teraz budujemy statek.
Teraz budujemy statek.
Moja bestia jest z tyłu, jak dobrze widzicie. A więc teraz ruszamy. Ogólnie mam motorówkę jednak, a nie statek, no ale trudno.
Ej, cała woda na mnie leci. <laughs>
<laughs> Widzę. Widzę, widzę. To wygląda dziwnie. O Boże, uderzyłam w wyspę. Ale fajnie się tym płynie. To jest takie malutkie i tak szybko się tym płynie. Zrobimy dritwę, co ty na to?
Dobra.
Wait. Właśnie wpadajcie na te shortsy. Test na BFF, Glamour i Wait.
Wait.
To było fajne. O. Jakby co, to ja z taką chyba tam czarną opaską to ja jestem. I Team Brunetki, no to ja jestem ja. A moja BFF to ta blondie. Dobra. O Boże. <laughs> Co tu się dzieje? Ja cię nie mogę. Jedziemy do domu spać.
Jedziemy do domu spać.
Śpimy w inny raz w innym domu.
Śpimy te...
<laughs> Idziemy spać. Pa!
Pa!